No proszę.
Proszę, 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 zaraz. Przybliżenie, przybliżenie. Proszę, proszę.
No proszę!
O, latancio, latancio, latancio. O, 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 o.
Dyziu!
No, gdzie Dyzią?
No Lady!
No.
Lady! No chodź, kochana!
No, no, pokaż się.
Dyziu, Dyziu. No jestem piękna, piękna.
No tak, teraz będą się...
Dyziu, chodź.
No, gdzie Dyzio?
Dyziu, chodź.
No, leci. Gdzie Dyzio?
Chodź, chodź, Lady, chodź.
Gdzie Dyzio? No, no.
Dyziu. No proszę, już, już, już.
No, no, no. O, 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 jaka zdolna? O, proszę, proszę. O, o, już teraz, o, pokażę na zmniejszeniu. O, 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 jaka zdolna. Proszę, jaka zdrowa. O. No proszę, jaka zdrowa.
Nic nie dolega.
No nic, jeszcze skaczę na niego.
O proszę, a on na nią.
No. Jaka zdrowa. O, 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 dawaj, dawaj, przybliżanie. O, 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 proszę, proszę. <laughs> Jaka chora. Och ty. O.
Dyziu, co to jest?
No proszę, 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 to ja tutaj, kurka wodna, po Janickich dzwonię, na Książęcą jadę, wyprawiam cuda, 250 zł za wizytę.
Tak. No, no, a tu dokładnie.
Kurka wodna, proszę, jakie zdrowe. Ale ona nawet po mieszkaniu chodzi na trzech łapach.
No proszę, a tu to czterech.
O, no, no, no.
No proszę, nic, kompletnie.
No, nikt by nie uwierzył. O kur...
Dyzio zrobił cudo.
Tak, nie, nie, autentycznie, tylko nie wzięłam ze sobą telefonu. <laughs>
Hej. Hej. O, o, proszę.
Jaka zdrowa. No. O!
Dyzio, to będzie gwałt, słuchaj, tutaj w biały dzień.
<laughs> No ona nie miewa cieczek, dzięki Bogu.
Ale on tego nie wie.
A no tak, <laughs> ale ona to wie.
No co, kochany?
<laughs> Dobra, już.